No, także jesteśmy z Endurem i jedziemy właśnie na centrum. Także jesteśmy na Nowym Świecie, teraz jedziemy na Agrykolę. Także widzowie, będzie ciężko z przejazdem. Jakieś strajki są, dużo policji, niestety. Nie wiadomo, czy przejedziemy. Ale spróbujemy coś wykombinować. O co tutaj chodzi?
Nie mam pojęcia, o co chodzi. Ale wjechaliśmy i nam zajechał drogę. Chodnikiem można? A, dobra.
Dobra.
Аппаратура будет загружена в машину и пачнецца наш беларускі дзень беларускіх герояў у Варшаве. Жыве Беларусь! Слава слуцкім змагарам! Наша акцыя сёння — гэта не толькі ўшанаванне памяці слуцкіх змагароў.
Nie pal, nie pal, bo cię za chwilę spiszą.
Nie zdążą.
<laughs> Tymczasem ten.
Tymczasem na odcinku kurwa
Eee, <laughs> no.
No. I jedziemy właśnie sobie na Agrykolę.
O kurwa, jak zimno tętę.
Fajny Porsche G T trzy R S. Hubert. O, jeszcze Rami. Także tak, jesteśmy przy, Agry przy Agrykoli. Agrykola jest o tam. No i za chwilę ponagrywam trochę, jak Endur podjeżdża pod schody. I no. Dzisiaj taki luźny film z jeżdżenia po mieście będzie. No i jesteśmy właśnie na Agrykoli.
I kurtka mi jest zimno i bluzka jeszcze.
Idziemy teraz na zjazdy. Trochę poje, po, popodjeżdżać. I no. O, podjazd. Hulajnoga oczywiście daje radę.
O, no. Teraz Warszawa znowu staje się fajna.
No.
Jednak, jednak już rozumiem, dlaczego ludzie lubią elektryki. Czy to hulajka, czy takie coś, to dużo frajdy daje.
No.
Dawaj, spal laka, ja spalę laka. Przypal mu troszkę. <laughs> Ty, myślałem, że ci wyrwie tą hulajnogę.
Albo poczekaj, poczekaj.
Tak ci jazdy dawaj przypal. A. Pa, już jadą. Dobra.
Ej, usiądźcie tak we dwójkę.
Dawaj, jak będziesz jechał, tak przypal.
Nie da rady.
No tak wiesz, tak się odchyl do tyłu.
Nie, bo ten, bo tu nap nie da właśnie.
No, szkoda.
Ale poczekaj. Mogę jeszcze na przykład... Tylko że to...
O tak, no tak. O,
No, guma przypalona. Można jechać dalej. Endur będzie podjeżdżać.
powiem wam, że z elektrykiem to mamy nowe możliwości w Warszawie. Dużo więcej twarzy teraz Warszawa. Witam. Dobra. Na kółko.
Gazu!
O kurde. Nieźle.
Dlatego ja zawsze hamuję obydwoma hamulcami, wiesz?
Wiem, o co chodzi.
Dawaj, zakręć! Zakręć go!
Tak jak wy stoicie, mam tam jechać?
Nie!
Tutaj!
O tu jest! O, o
Tędy! Musisz tutaj tak bokiem pojechać.
Dobra, no to jadę, jadymy.
Na luzie. No tam trochę przyrysowałem dekiem.
No, bo było słychać, jak tarłeś o, o, o podwozie.
No. A bo tamta co będę mieć tą nowszą, to ona wiesz, jakby jeszcze większa jest, większe ten prześwit ma.
Większe koła ma? Większe koło, czy nie?
Koło jakby ma te same, tylko że ma dziesiątki, tylko że wiesz, opona jest bardziej szersza tak. I ma jeszcze większy prześwit.
Wyższy profil ma pewnie.
No, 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 no. O, Urus jaki fajny.
Jak góry dzisiaj, no?
No.
O, jaki tu, panie. Olej.
Dobra. Ładnie, ładnie. Fajnie podjeżdża Surron. O, i teraz będzie zjazd.
O. Dobra.
Dobrze, że tutaj też jest ścieżka taka rowerowa.
No, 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 no kiedyś nie było tutaj ścieżki, to kiedyś tutaj do nas pani taka jedna przy, jak to powiedzieć kulturalnie, zdenerwowała, przypiła i dosłownie po tym filmie, nie wiem, tydzień później były już od razu namalowane tutaj rowery na chodniku.
No właśnie na filmie widziałem. No. No i dobrze, bo tak to były tamtędy.
Bo taki szeroki chodnik tutaj, żeby ścieżki nie było. Przepraszam, przepraszam. Dziękujemy bardzo. Ale i tak jedziemy dwadzieścia na godzinę, to my szybciej rowerami tam jedziemy.
No.
To takie tempo zwykłe, można powiedzieć. A wiesz, że rozwalają tutaj ten, ten cały Saber Bowl i ten skatepark, no?
Już? O, no nawet nie wiedziałem o tym.
Przez długi, długi czas tutaj przecież miasto pozwalało, bo ogólnie Saber Bowl jako skatepark.
Widzowie, sprawdzamy teraz hulajnogę, czy da radę podjechać pod górę. Opony terenowe są, ma, więc powinna dać radę. O, dobra.
Też, też sobie podjadę.
Ech. Ło. Strasznie dużo kamieni i tych wszystkich liści. Niestety. Wow. No tutaj już nie da rady. Za dużo liści śliskich. Ach. Dobra, jeszcze tutaj. O kurde. Dobra, o. No i jesteśmy na górze. Będziemy sobie skakać teraz z takiego małego mureczka.
Aha, myślę, że tu! Nie ma!
Witam, witam.
Nie ma!
pięćdziesiąt pięć z górki.
Co?
pięćdziesiąt pięć jechałem.
O! To dobry wynik.
No. Dobra widzowie, będziemy sprawdzać, czy hulajnoga podjedzie pod górkę. Spróbujemy. Dała radę.